Tak wygląda przygotowana gra Podejrzani. Jeden z graczy zostaje świadkiem, bierze jedną e, kartę spośród tych kart, która będzie wskazywała, kto jest przestępcą, i bierze tą czapkę po to, żeby inni gracze nie wiedzieli, na kogo spogląda. Możemy grać w wariancie kooperacyjnym albo w wariancie rywalizacji i cała zabawa polega na tym, że odkrywamy kartę i ja jako świadek odpowiadam na to pytanie, wskazując przestępcę. Czyli na przykład, czy czyta prasę codzienną? No, moim zdaniem, moim zdaniem tak. Zaznaczam, że tak, za pomocą tej karty i pozostali gracze dyskutują. Skoro przestępca czyta prasę codzienną, to kogo oczyścimy z zarzutów, czyli które postacie nie są przestępcą. Na przykład może on nie czyta prasy codziennej, może ten młody nie czyta prasy codziennej, pewnie on nie czyta prasy codziennej, no nie wiem, i tak dalej. I im więcej postaci odrzucą, tym więcej punktów tutaj dostają, więc jest to zabawa, która polega na próbie oszacowania, co świadek miał na myśli, gdy odpowiada na pytanie. Mamy też wariant drużynowy, w którym gracze wyznaczają z każdej drużyny po jednym świadku i każdy świadek zna przestępcę i gracze na zmianę odpowiadają na pytania i próbują zdobyć jak najwięcej punktów dla swojej drużyny. Jest to rozgrywka bardzo podobna do gry Tajniacy, ale właśnie zamiast haseł yy, i skojarzeń mamy postacie i pytania. I tak to wygląda. Proste, bardzo proste.